Stacja 10. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Oglądali go, podglądali, podsłuchiwali, wystawiali na próbę. W końcu zdarli z niego szatę. I nie znaleźli tego, czego szukali. Znaleźli tylko czystą miłość, tylko prawdę i dobroć. Czystość serca daje odwagę i wolność. Błogosławieni i szczęśliwi są ci, którzy nie lękają się prawdy do dna, do końca. Możecie czytać ich SMS-y, słuchać osobistych zwierzeń, zaglądać w sekretne notatki. Znajdziecie w tym wszystkim tylko życie Bożego dziecka.